Cześć, witajcie, ja jestem Pioterek i witam was w takim odcinku specjalnym, gdzie będę udostępniał wam moje mody. Będziecie mogli grać częściowo z moimi modami i będziecie mogli pobierać moje wszystkie budowle i te wszystko, co jest z modami, bo będziecie je mieli i nie będę musiał wam nigdzie ich podawać. Także to jest jeden plus. I jeszcze od razu chcę wam powiedzieć, że nie podaję wam wszystkich modów, w sensie to będzie paczka modów, ale nie podaję wam wszystkich tych modów, które mam, ponieważ po prostu nie chcę, wiecie, ze względu na to, że chcę mieć też takie bardziej swoje, które ich nikt nie ma. Także podaję wszystkie te mody, które mogę podać i teraz w tym odcinku wam pokażę mniej więcej, co się znajduje i zobaczycie, co będziecie mogli pobrać, co będziecie mogli mieć w swojej grze. Także link w opisie do paczki modów. Napiszcie komentarz, żeby dla zasięgów, żeby wszystko, wiecie, rosło na tym kanale. Także przechodzimy już dalej. Także słuchajcie, jesteśmy już w kasie i ja bym chciał ogólnie wam pokazać wszystko, co jest w kasie, tak mniej więcej, wiecie, żeby nie poświęcać tutaj za dużo czasu na to wszystko, co jest w kasie, bo jest tego miliony i by nie starczyło czasu, bym na pewno nie wyrobił się w paru minutach, a chcę, żeby ten filmik miał tylko parę minut, bo to tylko taka informacja dla was. Także tak, mam pobraną jakąś taką simkę jakąś z galerii, przerobiono trochę i pokażę wam po prostu, jakie są mody tutaj. Także biorę zawartość zmodyfikowana. Niektóre mody na przykład nie działają, ale to już mniejsza z tym, bo po prostu to może 3-4 mody na 1000 nie działać. Także po kolei tak, tutaj sobie po prawej stronie zobaczycie i na tej simce zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Jest tego naprawdę masa, nie będę pokazywał wam simów, bo tam jest trochę tego mniej, a wiecie, nie będę tutaj marnował czasu na pokazywanie tego wszystkiego, nie? Także tak, tutaj mamy jeszcze jakieś sukienki, mam nadzieję, że ogólnie to wszystko się nagrywa, bo mam teraz jakiś problem z grą, musiałem przeinstalowywać ją i teraz mam problem z programem do nagrywania. Także jest po prostu masakra. Mamy też i część dolną, tak zwane spodnie. Także tak, tak wygląda, prezentują się wszystkie na przykład sukienki, jakieś takie przeróżne, widzicie, dżinsy, majtki jakieś do kąpieli czy coś, jakieś takie krótkie spodenki teraz na wakacje, wiecie, o co chodzi. Co tu jeszcze mamy? Czekajcie, ja założę jej tylko tą. Tutaj zmienię jej, bo mi się nie podoba.
Zmienię jej. Tutaj z butów nie ma nic, ale z dodatków za to jest masakra. A może i nie? Nie ma masakry jednak, dobra. Mamy jakieś tutaj, wiecie, zegarki, torby, nie torby, jakieś takie pieniądze, to wszystko może mieć w łapie i tak dalej. Skarpety też. Także tak. Co jeszcze mamy? Sylwetkę. Mamy oczywiście, nie w sylwetce, tylko tutaj. Mamy makijaże, mamy... Już wam pokazuję, tutaj zawartość, o, mamy jakieś takie łezki, bo to akurat do jakichś takich tych mi się przydawało do scenek, tak dalej. Mamy kreski, mamy puder i takie rzeczy, jakieś usta, szminki i tak dalej, i tak dalej. Mamy dodatki, z dodatków mamy też tego dużo, zaraz wam pokażę. A nie, jednak tak sobie. Mamy jakieś takie wielkie te... Mamy oczywiście trzy pary tych rzęs. To są najdłuższe, średnie i najkrótsze. Ja używam zazwyczaj tych najdłuższych, bo są najlepsze. Jakieś takie, o widzicie, no w sumie tu jest tego masakra tak dużo. Mamy, jak widzicie, a jeszcze co jeszcze miałem pokazać? Tutaj mamy w twarz, w detale skóry, mamy różnego rodzaju skiny, jakieś takie podświetlane, tutaj większe usta, piegi i tak dalej, jakieś czarne, jakieś na przykład o takie, tutaj można zmienić sobie kolory i tak dalej, i tak dalej. I to by było wszystko na oj, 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 dużo masz tego w łapie. Czekajcie, może ja jej to zabiorę. Oddawaj to, dziewczynko. Tak, także to by było chyba na tyle z kasa. Resztę zobaczycie, jak pobierzecie. Mam nadzieję, że pobierzecie, jeżeli będziecie w sumie chcieli. Także widzimy się teraz w trybie budowania. Także widzimy się już tutaj w trybie budowania i chciałbym wam pokazać ogólnie, tak generalnie, co my tu możemy znaleźć. Mamy takie łóżka, takie inne łóżka. Czekajcie, może ja tutaj wyjdę bardziej. Mamy lodówki, mamy też szafki jakieś takie do kuchni, mamy też kuchenki. No i oczywiście mamy zlewów miliony. Co jeszcze tutaj mamy? Ogólnie nie będę tu wszystkiego tego wywalał, bo to by się, wiecie, jakieś takie popierdółki są. Ja powiem wam, że uwielbiam takie popierdółki, bo na przykład mamy okole, jakieś takie przekąski, Ariel, też takie rzeczy. To można popychać na przykład gdzieś w szafkach albo nie wiem, Tak, wiecie, na szafkach, w kuchni, bo to też ładnie wygląda, jak jest, w sensie, no moim zdaniem, ja mam taki styl budowania, urządzania, że nawalam na szafkach miliony rzeczy, żeby to po prostu było, wiecie, no tak, tak domowo bym powiedział, no takie, wiecie, takie rzeczy, różności. Co my mamy? Mamy nawet tu mikrofale, niektóre nie działają, czekajcie, a, bo to musi być na tym, na szafkach. No to ja postawię jakąś szafkę, taką na przykład i mikrofale, no. Także tak wygląda. Co mamy? Mamy jakieś takie, o tutaj rzeczy, mamy takie te stołki barowe, mamy miliony po prostu tych roślin. Ja uwielbiam takich na przykład małych roślinek. To jest przepiękne. To mi się tak podoba, ta roślinka jest taka super. Jakieś takie o zwisające, patrzcie. Teraz tutaj nie pokażę wam, ale no to zwisające, jakieś takie o takie rzeczy. Tutaj do doniczek możemy wsadzić te inne takie też rzeczy. Ja nie mam tego kodu włączonego, to wam nie pokażę, albo na przykład takie. Dobra, przechodzimy teraz do łazienki. Też mamy o kibelek jeden, kibelek drugi i tak dalej. To już pokazywałem. Też mamy prysznic. O, ten nie działa. Prysznic też taki ładny. Tak na szybkiego chcę wam to pokazać, bo też to wiem, że to takie męczące, może się nudzić trochę wam. Tak mniej więcej tutaj o takie rzeczy, o nawet dla pieska, czy tam dla kotka takie o rzeczy. Dywanów mamy. Ja powiem wam, że mi dywanów w Simsach bez modów, w sensie to tak najbardziej brakuje, a tutaj jakoś tak nie widać za bardzo. Nie wiem, prześwietlenia może tak, o tak może lepiej będzie na dywany. Najbardziej mi brakuje dywanów, bo po prostu no tam jest 4 na krzyż te dywany. Także no tutaj macie dużą ilość tych dywanów. Jakie tylko chcecie. Nawet mamy narzuty na łóżka, ale to zaraz przejdziemy. Też wam pokażę. Co tu jeszcze? Taki jakiś wielki dywan, taki jakiś. To też można, wiecie, zmniejszyć te dywany i tak dalej. Nie chcę tutaj też, wiecie. O, dobra. Przechodzimy teraz do łóżek. Łóżka też mamy różnego rodzaju. Takie, takie. Tutaj później się wsadza, wiecie, te pościele, na przykład o taką pościel i tak dalej. O taka pościel. No też powiem wam, że są bardzo ładne. O tutaj na całą ścianę czy coś.
Tu mamy komody. Komody to też jest coś, co ja lubię. Także no, także tak, komoda jedna, druga, trzecia, czwarta, wiecie, takie. Ogólnie tutaj też zobaczycie wszystko, lusterka, też patrzcie ile luster. Co my tu jeszcze mamy? Kanapy. A kanap akurat mam mało, także będę musiał pobierać jeszcze więcej trochę. Ale tak, wiecie, jakieś takie kanapy. Co my mamy? O, tutaj mamy jeszcze kominka jakieś takie. O, zobaczcie, o taki wielki komin. Mamy telewizorów masę. Na przykład taki, jakiś starszy z jakimś DVD czy coś. Takie o szafeczki też można popostawiać. O tutaj pod telewizor. Komputery też mamy. Mamy biurka. Krzesła, które nie wiem czy działają, bo przez tą aktualizację. Tu mamy jakieś... O, tego nawet nie widziałem, widzicie? Pobieram. A to takie pamiętam, kiedyś ja takie miałem w pokoju u siebie. Mamy jakąś klatkę. Nie wiem po co, ale może wam się przyda. Co jeszcze tutaj? Jakieś grille. Generalnie tu są rzeczy, większość rzeczy, które tu są, to są u mnie na speedbuildach, także będziecie mogli pobierać na przykład moje speedbuildy od razu z modami tutaj będziecie mieli. Także myślę, że to by było na tyle z trybu budowania. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek, jak i mody, wszystko wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. I jeżeli jesteście nowi, to zostawcie subskrypcję i dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Mam nadzieję, że do zobaczenia już w kolejnych filmikach i do zobaczenia na wakacjach z Pioterkiem, coś takiego. Na pewno będą filmy częściej, także trzymajcie się, no i cześć.